Ja miałem dwadzieścia osiem lat, kiedy napisałem do mojej mamy na Skype'ie. Wcześniej też miałem taki epizod, że dostałem es em es a od byłego mojego chłopaka. On był taki, powiedzmy, sprośny. Moja mama go zobaczyła, jak byłem w łazience, bo to kiedyś się wyświetlały te wiadomości, wiesz, na telefonie było widać. Ale wtedy jakoś, to nie wiem, dwadzieścia parę lat miałem, nie, nie przyznałem się. Pamiętam, jak Paweł Sito, taki dziennikarz radiowy i telewizyjny, mówił mi, masz teraz idealny moment na to, żeby to zrobić, ale ja też się bałem tego, jaka będzie reakcja. Moja mama wtedy płakała, pamiętam, kiedy, kiedy przeczytała tego es em es a, ale kiedy napisałem jej na Skype'ie w wieku dwudziestu ośmiu lat, to nie wiem, jakoś cała rodzina przyjęła to zupełnie bez problemu i wszystkie moje strachy tak naprawdę były tylko moimi wyobrażeniami o tym, co może się wydarzyć, kiedy oni się dowiedzą.
Tak, no zdecydowanie jakby myślę, że czasem ten nasz strach jest większy niż tak naprawdę to, co się może wydarzyć. Um, ja zawsze jednak uważam, że jak jesteśmy gotowi, a nie zawsze jakby od razu ktoś jest na to gotowy, no jak już poczujemy nawet chociaż taki mały impuls, to żeby to zrobić. Jakby to tak jak, nie wiem, ze skakaniem z wysokości, pamiętam, nie wiem, jakieś wycieczki i skakałem do, do morza z jakiejś skały, no to też człowiek się boi strasznie, a jak już skoczy, to już jest super.